Bardzo proszę pana posła Edwarda Siarkę.
Szanowna Pani Poseł, Panie Wójcie, Państwo samorządowcy, Panie Wójcie, Szanowni Państwo, dziękuję za zaproszenie na dzisiejszą konferencję. Jest ona ważnym elementem budowania naszej świadomości, czym rzeczywiście kolej jest i jak wielką rolę odegrała w budowaniu sukcesu tego regionu, nie tylko południowej Polski, budowaniu sukcesu całej Polski, ale i jaki wielki postęp za sprawą kolei dokonał się w ogóle w świecie, bo będziemy w tym roku, czy w tym roku obchodzimy w ogóle dwieście lat od momentu, kiedy pierwsze pociągi zaczęły w Anglii jeździć, dokładnie w tysiąc osiemset dwudziestym piątym roku. I to zaskakujące, że mimo iż w dziewiętnastym wieku Polska była pod zaborami, yy, rodziły się tak wielkie inwestycje, czyli ten kapitał widział wielki potencjał w kolei, który daje możliwość nie tylko zarobienia a pieniędzy, ale i daje możliwość takiego wielkiego awansu ludzi, którzy, tak jak tutaj w, w rejonach podgórskich funkcjonowali, dawał im wielki, wielki awans, bo mówię tutaj również o takim wyjątkowym odcinku, jak chociażby kolej, która w pewnym momencie zaczęła jeździć Sabówki do Zakopanego. Jest mi bardzo ten odcinek również bliski z racji, że tej racji, że właśnie tam mieszkam. To wyjątkowa historia. Dziękuję, że możemy ją poznawać, trzeba ją na nowo odkrywać. I myślę, że kolej jeszcze nie powiedziała ostatniego zdania, jeśli idzie o swoje możliwości. Zwłaszcza te ostatnie inwestycje, tak jak pani poseł mówiła, rzeczywiście one się wpisują naprawdę w, w duże możliwości rozwoju całego naszego regionu i dziękujmy za to, że nawet jeśli chwilowo są jakieś trudności, że taka inwestycja właśnie jest realizowana. Trzeba być za to, za to po prostu również i wdzięczny i patrzeć na cały ten proces rozwoju kolei z punktu widzenia właśnie historycznego. A kolej zawsze była takim ważnym elementem awansu społecznego. Ja również kiedyś interesując się historią drugiej Rzeczpospolitej zauważyłem taką ważną rzecz, która była wtedy zauważana, a mianowicie, że w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku na kolei pracowało sto tysięcy osób. To nieprawdopodobne, że wtedy Polska po odzyskaniu niepodległości już miała tak dużą grupę kolejarzy i ci kolejarze byli elementem bardzo poważnego awansu społecznego. Praca na kolei była wielkim awansem. Ci ludzie nie dość, że dobrze zarabiali, to mieli wielkie poważanie i tego dzisiaj również kolejarzom życzę, żeby Ten zawód, ta profesja wróciła do łask, bo lata dziewięćdziesiąte były takim okresem smutnym dla kolei, kiedy wydawało się, że, że, że to wszystko nam jakoś bardzo pada, nawet to, co było dorobkiem wielu, wielu pokoleń, bo i mamy takie odcinki linii kolejowych, które przecież były rozbierane zupełnie nierozsądnie, bezmyślnie, a dzisiaj po prostu do tego trzeba, trzeba wracać. Życzę, aby kolej się rozwijała, abyśmy czerpali z wiedzy, z doświadczenia i przekazywali to przyszłym pokoleniom, które tutaj są na, również na tej sali, jako ważny dorobek cywilizacyjny również naszego regionu. Wszystkiego dobrego. Panu wójtowi dziękuję za zaproszenie i że możemy się tutaj spotkać na tej konferencji. Dziękuję bardzo.